Okej, cześć wszystkim. Mam nadzieję, że siedzicie, ponieważ możecie spaść z krzeseł. Dogecoin jest obecnie logiem Twittera, a przynajmniej na chwilę obecną, jeżeli wejdziecie na stronę Twittera webową w przeglądarce, to Dogecoin właśnie tam będzie widniał i to nie jest prima aprilis, pomimo tego, że tak by się mogło wydawać. Dogecoin od tamtego czasu w stosunku do Bitcoina rośnie ponad dwadzieścia procent dosłownie w moment, po czym następuje niewielkie odreagowanie i następny rajd, który już jest obecnie kontynuowany. Pytanie, co się będzie działo w przeciągu najbliższego dnia, najbliższych dwudziestu czterech godzin, ponieważ ta, to logo na stronę główną Twittera weszło dosłownie kilka godzin temu. Jeżeli coraz więcej ludzi się <laughs> będzie o tym dowiadywać, to być może to naprawdę, e, sprawi, że Dogecoin, cena jego urośnie jeszcze bardziej. Elonmusk jakiś czas temu na Twitterze pisał, w marcu, rok temu, e, o tym, że is a new platform needed, tutaj właśnie wstawił tweeta. Chairman odpisał mu just buy Twitter and change the bird logo to a Doge. And Elonmusk napisał haha, that would sick. No i napisał teraz tweeta as promised, czyli jak obiecałem, i właśnie to zrobił. Zobaczymy oczywiście, jak długo to będzie trwać. Bierzemy też pod uwagę, że może być moment, w którym Elon zdejmie logo Twittera z logo Dogecoina z Twittera i może to być moment, w którym cena Dogecoina zacznie odreagowywać w dół. Niemniej jednak statystyki Twittera na chwilę obecną wskazują na to, że Twitter ma ponad dwieście trzydzieści siedem milionów dziennych odwiedzających, ponad czterysta pięćdziesiąt milionów miesięcznych użytkowników. To jest rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, a w związku z tym jeszcze do-, dodajmy, że znaczna większość użytkowników, e, Twittera, może nie tyle znaczna, pięćdziesiąt sześć procent, to jest, to są mężczyźni. A w związku z tym to są bardzo ważne informacje. dwieście trzydzieści milionów użytkowników dziennie, czyli w ciągu następnych dwudziestu czterech godzin potencjalnie około dwieście milionów osób może się o tym dowiedzieć. Słuchajcie, to nie są porady inwestycyjne, pamiętajcie, zawsze podejmujecie decyzje, ale teraz przeanalizujmy, jak wyglądał Dogecoin w stosunku do Bitcoina historycznie. Ja wyliczyłem, że Dogecoin w wielkszo-, większości sytuacji miał takie swoje zjazdy w stosunku do Bitcoina, a następnie po około pół roku, po około pięciu, sześciu, siedmiu miesiącach, tutaj widzicie liczbę dni, miał bardzo drastyczne podbitki właśnie w stosunku do Bitcoina. W międzyczasie w stosunku do dolara ta cena nieco podbijała. Oczywiście te podbitki nie były już aż tak bardzo drastyczne. No niemniej jednak, e, też dało się to zobaczyć, że W stosunku do dolara Dogecoin również rósł. No i zwróćcie teraz uwagę, w jakiej sytuacji jesteśmy od dobrych kilku miesięcy, nawet kilku lat. Jesteśmy w sytuacji, w której Dogecoin systematycznie do Bitcoina spadał. W ciągu ostatnich miesięcy również systematycznie w stosunku do Bitcoina spadał, w stosunku do dolara także. No i pytanie, czy to nie jest kolejny moment, w którym być może te wzrosty będą większe niż te dwadzieścia czy kilkanaście procent. Oczywiście to są spekulacje, to jest zabawa tutaj. No niemniej jednak warto moim zdaniem w takie rzeczy się zagłębiać z tego względu, że każdy ruch cenowy coina, który jesteśmy w stanie przewidzieć, to są potencjalne zyski dla nas. Zwróćcie teraz uwagę, na chwilę obecną Dogecoin ósme miejsce w rankingu kryptowalut. Przebija Polygon, Solana, Polkadot, Binance U S D, Litecoin, Shiba. W związku z tym zwróćcie uwagę, nadal jesteśmy na etapie, w którym Dogecoin, czyli memecoin, waluta, która została stworzona dla żartu, jest w top dziesiątce największych kryptowalut. O czym nam to mówi? Mówi nam to o tym, że rynek kryptowalut moim zdaniem nadal jest bardzo, bardzo niedojrzały i jeszcze dużo, dużo przed nami, jeżeli takie coiny są w top dziesiątce. To nie jest źle, ale to jest zabawne. Dalej idąc, analiza Dogecoina. Circulating supply na ten moment sto trzydzieści osiem miliardów Dogecoinów, a max supply, no właśnie, jaki jest max supply Dogecoina? Na CoinMarketCapie ten max supply nie jest opisany, natomiast według takich moich analiz doszedłem do wniosku, że chyba to jest około dziesięć bilionów Dogecoinów. Zaraz pokażę Wam dlaczego. I zwróćcie uwagę, porównanie również Dogecoina dystrybucji do dystrybucji Bitcoina. Z BitInfoCharts tutaj jest ranking portfeli, które posiadają od zera do na przykład jednej dziesiątej, czy od jednego do dziesięciu Dogecoinów, tutaj od jednej dziesiątej do jednego Bitcoina i jaki procent całkowitej, całkowitej e, kapitalizacji oni posiadają. Następnie wziąłem, przekopiowałem oba, te, obie te tabele, przekopiowałem do czata G P T, tak żeby mi było prościej. Jeżeli tutaj zauważycie też jakieś błędy, to mnie ostrzegajcie, mówcie. Natomiast przekopiowałem te tabele i porównałem te dwie tabele w taki sposób, żeby zrozumieć, gdzie jest na chwilę obecną lepsza dystrybucja, czy na Bitcoinie, czy na Dogecoinie, gdzie jest bardziej zrównoważona ta dystrybucja. I okazuje się, że być może nawet w pewnych momentach i na Dogecoinie jest, ta dystrybucja jest bardziej zrównoważona, ponieważ procent circulating supply posiadane przez od jednego do dziesięciu procent posiadaczy to jest jedenaście setnych procent w przypadku Dogecoina i czterdzieści cztery setne procenta w przypadku Bitcoina. Natomiast procent Circulating Supply posiadane przez dziewięćdziesiąt do stu procent posiadaczy, tutaj im wię-, im więcej, tym lepiej. To jest w przypadku Dogecoina pięćdziesiąt trzy procent, a w przypadku Bitcoina dziewięć ponad procent. Czyli zwróćcie e, uwagę, e, ta dystrybucja w przypadku Dogecoina, w szczególności w przypadku tych mniejszych portfeli, jest, wydawałoby się, dużo, dużo bardziej zrównoważona, ale w przypadku tych większych portfeli, no już mniej. Więc nie jest to jednoznaczna sytuacja. Chat G P T tutaj twierdzi, że Dogecoin jest bardziej równomiernie rozłożony. Oczywiście tutaj się bawiłem tym. Poprosiłem również Chat G P T, żeby napisał mi takie podstawowe różnice pomiędzy Dogecoinem a Bitcoinem. Dogecoin stworzony w dwa tysiące trzynastym roku, Bitcoin w dwa tysiące dziewiątym. E, oczywiście żarty, promocja to był Dogecoin, Bitcoin alternatywa dla e, scentralizowanych finansów. E, Dogecoin dziesięć bilionów maksymalna liczba monet, natomiast Bitcoin dwadzieścia jeden milionów. I teraz obecnie w obiegu właśnie, obecnie w obiegu sto trzydzieści osiem miliardów aktualnie Dogecoinów, Bitcoinów, obecnie w obiegu około dziewiętnaście milionów. I ważne również jest to, w jaki sposób wygląda inflacja obu tych monet. Też poprosiłem o to czata G P T. Inflacja obu monet wygląda następująco. Otóż tempo emisji Bitcoina, jak wszyscy wiemy, co halving, co cztery lata, spada. Spada emisja liczby wypuszczanych bitcoinów na rynek, natomiast tempo emisji w przypadku dogecoinów to jest stałe. pięć i dwieście pięćdziesiąt sześć, pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć miliardów nowych dogecoinów rocznie. W związku z tym tutaj inflacja Dogecoina a Bitcoina jest znacz-, znacznie różna, znacznie inna. Bitcoinów w obiegu już jest większość, już jest dziewiętnaście milionów monet na dwadzieścia jeden miliony, milionów monet i stale liczba bitcoinów spada, co cztery lata wypuszczana na rynek do górników. Natomiast w przypadku Dogecoina jest to zupełnie inaczej. Mamy dziesięć bilionów, e, maksymalnej podaży Dogecoinów. Na chwilę obecną zaledwie sto trzydzieści osiem mi-, miliardów wyemitowanych, czyli dużo, dużo, dużo mniej niż, e, faktycznie może być i emisja jest stała. W związku z tym tutaj, e, Dogecoin na pewno świeci się je-, mniej jaśnie, ciemniej niż Bitcoin.
No ale to tylko taka moja analiza poranna dla Was, żebyście wiedzieli, jak to wszystko wygląda, z czym to się je i ewentualnie jakie tutaj są potencjały, też sami musicie to oszacować i przede wszystkim zawsze oszacowywać ryzyka, bo o ile tutaj Elon Musk tweetuje, Elon Musk dodaje Dogecoina jako swoje logo do platformy Twitter, to jeżeli tutaj nawet ktoś z Was zacznie w to spekulować, zacznie na tym spekulować, to super, ale bierzemy też pod uwagę, że w każdej chwili to logo może zostać zdjęte i jeżeli to logo zostałoby zdjęte, to wtedy ja spodziewałbym się bardzo szybkiego dumpu również ceny Dogecoina. Ale dajcie znać w komentarzach oczywiście, co wy na ten temat sądzicie, jakie jest wasze zdanie, jakie jest podejście. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!